Nowy Porszak. Kurwa. Bierę. O nie, nie mam promocji. Nie no, bez ulepszeń wygląda słabo. Dobra, jedziemy od razu do tego. Jedziemy od razu do warsztatu. Czekaj. To nie jest Panamera? Panamera chyba wygląda tak. Czy Panamera wygląda trochę inaczej? Nie wiem w sumie. Nie znam się na Porszakach. O Jezus, ale ziemi to się nie trzyma. Lata jak posrany. Lecimy. Teraz ulepszenia. No ten. Supra ze Szybkich Wściekłych. Tak i G modyfikuj. Pancerz na fulla, hamulce na fulla, zderzaki. W sumie to ten standardowy jest najlepszy. <laughs> Jak mi się przynajmniej najbardziej podoba. Ten taki, nie? Ale dobra, zrobimy go na fulla po prostu. Silnik, rozpórka. A no ta, bo mamy silnik z tyłu. Już ma na fulla po ulepszeniu sił. Ten jaka rura wydechowa. Nie, te dwie... O, takie niebieskie? Czemu nie? Nie, za dużo. To są zapinki na maskę. Są niebieskie? To zrobimy ten taki samochód bardziej niebieski. Jezus, <laughs> jak ktoś da te lampy, to... Ja nie wiem. No tak brzydko te lampy wyglądają, przynajmniej moje jest takie zdanie. Wnętrze. Na fulla, wiadomo. Ale to głośno. Klatka, pyk. Światła. Zrobimy niebieski, ten cały samochód taki bardziej... Pyk. O. Lotka. Nie można spoilera se dodać, ale Lipton.
Nie no, karbonowego nie będę dawał, wolę w kolorze. Jezus Maria, co to jest? Czemu wszędzie ostatnio te LGBT jest? Wszędzie te tęcze napierda. To tak, gdyby nie te 99, to bym mógł to nawet wziąć sobie. Lubi ludzi w kur. Nie, no dobra, to bierzemy tak. Lusterka, niech będą karbonowe w sumie. O nie, lakierowanie. Teraz. Dodatkowy, gdzieś dodatkowy zmienia kolor. Zaciski na przykład te. Nie, no to czarny będzie najlepiej. Kolor wykończenia. Akcentu. Nie no, one muszą być białe, bo inaczej tato nic nie będę widział. Co to są tylne? Spoilery zderzaka, że ten. No i to wygląda spoko. A może na dach coś dać? To... Nie, to nie wygląda fajnie. O, z tą taką linią jakby. Niebieską pociągniętą, fajnie wygląda. Tutaj tak samo to dam. Spoilery, o. Szczerze mi się wydaje, że bez spoilera lepiej wygląda. No bo, nie no jak to... Ale ten docisk da? Normalnie. Nie, no tu raczej bez spoilera. No nie, nie, nie chcę tego w sumie. Zawieszenie na full w dół. Dam w sumie niebieskie, czemu nie? Skrzynia biegów na fulla, turbo na fulla. Tutaj można dać karbonowe, taki trochę karbonu nie zaszkodzi. Tor. Jakieś fajne koła trzeba było. Te w sumie spoko. Takie jasne niebieskie. A takie o bardziej pasowały. Żeby trochę się bardziej odróżniało od tego. O właśnie, jeszcze kół nie zmieniłem. Projekty. Ulepszenia. To nie, dam tylko kuloodporne, bo coś czuję, że ten samochód może być szybki, więc będzie można go na wyścigi używać. Kolor to wybrałem. Szyby.
Ma dużo ulepszeń. Wyjeżdżamy z tego. Ciekawe. No, coś czuję, że on ma buta. Czekaj. Oj, oj, oj. Nie no, wygląda zajebiście. Mi się podoba taki. Nie, ten Porsche w sumie, ten, który teraz dodali, nie jest najgorszy. Wydawało mi się, że będzie ten. Będzie gorzej z nim. Mi się wydawało, że ten pierwszy jakby będzie ten. Ten pierwszy ma w sumie bardzo dużo ulepszeń. Mi się wydawało, że ten będzie miał trochę mniej. To w ogóle ma... To mniej więcej porównywalnie mi się wydaje, że mają. No zarąbiście się nim jedzie. To ja tylko czekam, aż u Cinka będą te porównania z tych najszybszych znowu samochodów. Czyli tego starego Porszaka z tym nowym. No co, to tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym. Nara.